Hejo, jak większość z Was wie, jestem wielką fanką cmentarzy i generalnie odwiedzamy je w każdym lub prawie każdym miejscu, w którym jesteśmy. No i nie mogło być inaczej na Malcie, ale tutaj mamy super cmentarz, po prostu jeden z najlepszych, w którym byliśmy, ponieważ są to katakumby. Wchodzi się do takich katakumb po schodkach i patrzy się na to, jak byli chowani nasi przodkowie. Z interesujących rzeczy, których się dowiedzieliśmy, to mamy tutaj stół biesiadny, przy którym Rzymianie oraz pierwsi chrześcijanie spożywali w otoczeniu zmarłych przodków jedzonko. Z tyłu są reliefy z narzędziami, którymi wykuto grobowce. Tam, gdzie jest nisza, jest kawałek kamienia, który zasłaniał miejsce pochówku. Generalnie statut, status <laughs> finansowy bardzo się odbijał w życiu pozagrobowym, a raczej grobowym, ponieważ nie każdego było stać na full wypas groby. Tutaj nie, akurat nie mamy takiego przykładu, ale są przykłady takich baldachimów podziemnych. Tutaj są raczej nisze, czyli dla takiej klasy średniej w sumie może by nas było stać na pochowanko w takim miejscu. Yy, Tych katakumb jest tutaj ze takich wejść. Jest ze dwadzieścia parę. Odwiedziliśmy prawie wszystkie. Pod ziemią akurat w tym jest chłodno, ale generalnie jest duchota straszliwa i przyjemniej jest na zewnątrz, gdzie fajnie wieje wiatr. Pozdro z podziemi.